Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Spotykamy się dzisiaj w tej pięknej bibliotece, by porozmawiać o naszym uniwersytecie. Nasz uniwersytet już kończy 15 lat swojej działalności.
Tak.
Ludzie starsi, a jest ich w naszej populacji przeszło 25%, bardzo często zamykają się w domach, są wycofani, sądzą, że wszystko to, co najlepsze, już minęło, że się do niczego nie nadają, tylko do bawienia wnuków. Ale tak nie jest.
Albo siedzenia przed telewizorem. <laughs>
Ale tak nie jest, to wiemy same z własnego doświadczenia. Ludzie starsi, którzy posiadają dużo czasu, duże doświadczenie życiowe, więc mogą być dla wszelkich projektów, dla wszelkich zadań wzorem. Możemy coś zrobić z tym. No i tak się też zaczęło dziać. Zaczęło się dziać, zaczęło się zainteresowanie seniorami, zaczęły powstawać uniwersytety.
Tak.
Zaczęły powstawać uniwersytety. Te uniwersytety powstawały w celu poprawienia jakości ludzi starszych, jakości życia, tak, jakości życia.
Jakości życia oczywiście, tak.
Chodziło o to, żeby uniwersytety stały się centrum edukacyjno-kulturalne dla seniorów.
Mhm. Mhm.
No i nadszedł rok 2006. W tym roku w kraju było już 125 uniwersytetów. Więc taka grupka osób, zapaleńców w Wejherowie, postanowiła, że też założą uniwersytet. No niestety żadna instytucja państwowa w Wejherowie w tym czasie nie była zainteresowana tym projektem, więc nie zraziło to naszych przedstawicieli uniwersyteckich, jeszcze nie, jeszcze w cudzysłowie, bo jeszcze nie było uniwersytetu, udali się do Gdyni, do IMKI. IMKA już miała duże doświadczenie w zakładaniu uniwersytetów, no i rzeczywiście powiodło się. Pierwsze spotkanie już owocowało zawiązaniem Uniwersytetu w Wejherowie.
Jeszcze jako IMKA, tak, tak.
Tak, ale że w ten sposób, że nie...
Mhm. Jako filia Uniwersytetu Gdyńskiego, IMKA, tak, tak,
Tak, i byliśmy projektem IMKI. Projektem IMKI.
tak.
Pani Gizela Frankowska, pani Krystyna Niewola i pan Roman Białas właśnie byli tą trójką przedstawicieli, którzy tę sprawę załatwiali. Uniwersytet powstał.
W pierwszym dniach działalności zapisało się około 47 słuchaczy.
Tak.
Wraz ze słuchaczami przybyli też i wykładowcy, wolontariusze, ponieważ myśmy założyli już z samego początku, że ten uniwersytet będzie organizacją non-profit, będzie oparty całkowicie na wolontariacie. No i były to panie, pani Bogna Zubrzycka, pani Wandzia Kantecka, pani Teresa Dębkowska, pan Edwin Nawrocki.
Ja od samego początku były pewne trudności. Jedną z takich pierwszych trudności to był brak własnego lokalu i <laughs> bieganie od budynku do budynku, bo mieliśmy zajęcia w szkole obecnej numer 9 na Rondzie Leona, jak powszechnie się mówi, na Hallera i w starym budynku WCK.
I też, przepraszam, jeszcze w SP9 jeszcze było tutaj na osiedlu również Tysiąclecia.
Później dostaliśmy,
Też ja tam miałam zajęcia, tak, tak.
tak. I później jeszcze chyba w drugim albo w trzecim roku dostaliśmy salę tu, w tym budynku, tutaj w Kaszubsko-Pomorskiej Szkole Wyższej. Był kłopot z układaniem planu, bo trzeba było tak wykombinować, żeby z miejsca na miejsce zdążyć przebiec, bo bardzo dużo osób i to chciało studiować, i to.
Tak.
A na przykład w szkole numer obecnej 9, a wówczas to liceum numer 4 było, zajęcia były późnym popołudniem, kończyły się o 19, co dla starszych osób niedowidzących, niedosłyszących, bądźmy szczerzy, nie było takim komfortem. Drugi kłopot, proszę Państwa, był taki, częste zmieniające się osoby koordynatorów. Pan Białas doskonale to prowadził, ale tylko przez 1,5 roku. Po jego odejściu koordynatorzy zmieniali się właściwie co chwilę. Nie było nikogo, kto by to jakoś ujął w jedne ręce, dopóki nie zgłosiła się pani Teresa Góralska w trzecim roku działalności.
Poprowadził.
I ona to przez kilka lat poprowadziła niezupełnie samodzielnie, bo wówczas już powołano radę uczelnianą, także zjawiło się kilka takich
Zapaleniców.
Wspomagających osób, tak.
wspomagających osób i takich, które się znały na szkole, bo czy szkoła wyższa, czy niższa, czy jakakolwiek, to to jest szkoła.
Tak.
Więc między innymi pani Malinowska, długoletnia nauczycielka, Pani Kantecka, ja, my wszyscy pracowałyśmy w szkole i wiedziałyśmy, pamiętałyśmy, jak to się robi. Ale brakowało jeszcze jednej rzeczy. Brakowało powszechności, brakowało informacji, brakowało takiej akceptacji naszych miejskich władz tutaj.
Tak, tak.
Mhm.
Tego brakowało. Ani pan Białas, ani pani Góralska nie przywiązywali wagi do takiej powszechnej informacji, jaką jest gazeta, jaką jest telewizja, raczkujący Chopin wtedy jeszcze.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nie przywiązywali wagi do tego.
I do takiej współpracy z władzami również, no.
I tej współpracy z władzami.
Tak, tak. Tak.
I proszę Państwa, poza właściwie takim pierwszym wywiadem, którego autorem był pan Henryk Połchowski, a wywiad przeprowadzał ze mną obecny pan wicestarosta, pan Jacek Tyl, to był pierwszy wywiad, ale to była informacja o tym, że się w ogóle ten uniwersytet rodzi.
Mhm.
<laughs> Ktoś tam się uparł, żeby jednak zacząć tą, <laughs> żeby to zacząć jakoś rozgłaszać.
Mhm.
Został zaproszony pan Płochocki na wykład z filozofii.
Bardziej popularne.
Tutaj jest taka malutka wzmianka w miesięczniku Nowiny. I wreszcie nadszedł ten rok trzeci, który był jakimś przełomem. I proszę Państwa, ja muszę tutaj wymienić osobę, która jest przez cały czas w cieniu. Stasia Białas. Ona była pomysłodawcą, żeby zakończenie roku zrobić w sposób uroczysty i żeby pokazać publicznie to, co my wykonujemy, a mianowicie w starym budynku WCK, w dużej sali, jedna ze ścian została obwieszona pelerynkami, szaliczkami z siateczek, które robiły nasze panie na zajęciach
Pierwszych zajęciach
Tak.
manualnych.
Pod kierunkiem pani Teresy Dębkowskiej. Tak, tak, tak.
Tak. I proszę Państwa, druga piękna rzecz, która się przytrafiła. Pan Leszek Spigarski prowadził zajęcia z fotografii.
Tak.
Miał swoje kółko studentek, które <laughs> same siebie nazywały kółkiem fanek pana Spigarskiego.
Mhm.
Pikarskiego.
Pan Spigarski wyprowadzał te panie w plener i robiły przepiękne zdjęcie. Jedno z takich zdjęć mam.
Podejrzewam, że jest ono dziełem Danusi Pawłowskiej, ale nie dam za to głowy, Danusiu, jeżeli to twoje.
Nie, Stasia Białas wtedy były, Grażyna, one tam jeszcze nie było
Grażynka.
Ale ja mówię o tym zdjęciu Danusi Pawłowskiej.
Danusi. A tak, tak. Mhm.
Danusia Pawłowska wówczas już była, nawet była w zarządzie. Robiła zdjęcia.
Była.
Mhm. Tak, tak, tak.
Wszystko tutaj jest, to wszystko tutaj jest, tak.
Mhm.
I zrobiliśmy, te fotografie zostały oprawione w antyramy i każdy, kto przyszedł, został tym zdjęciem obdarowany. Tego stały 2 czy 3 kartony. I proszę Państwa, pozapraszaliśmy wtedy do WCK-u, kogo się tylko dało. Ja mam zdjęcie pana prezydenta z małżonką. Oczywiście pan Tokłowicz, który się nami od początku bardzo zajmował, bardzo się o nas troszczył i robił, bo zresztą do tej pory. Pan Tokłowicz był, że tak pozwolę sobie powiedzieć, w niebo wzięty, bo wszystko się udawało. I zaczęło się, po prostu zaczęła się wiedza o uniwersytecie i władze przekonały się, że rzeczywiście tu się dzieją piękne rzeczy, a nie tylko, jak to powiedział jeden z radnych na posiedzeniu w ratuszu, siedzą babcie i tylko sztrykują. Oczywiście sztrykowały też, ale nie tylko, bo były wykłady z literatury, były wykłady z filozofii, były już wykłady z muzyki, już było malarstwo, raczkowało, zaczynało się.
Socjologii?
I to jest, proszę Państwa, piękny artykuł tutaj o tym, że uniwersytet zapewnia trzecią młodość. Są piękne zdjęcia. A teraz jest właśnie to 3 lata. Te 3 lata. Tu jest pan Tokłowicz z panią Góralską i tutaj są wszyscy. Ówczesna koordynator pani Góralska. I to jest właśnie ten trzeci rok, kiedy myśmy zrobili tą wystawę. Mało tego, w tym trzecim roku odbył się najpierwszy koncert dzieci ze szkoły muzycznej. Do dzisiaj pamiętam 9-letniego chłopaczka przecudownie grającego na skrzypcach.
Mhm. Tak.
No i wreszcie, nie wiem, czy pamiętacie, co było tym momentem przełomowym, kiedy pokazało się wielkie zdjęcie przed budynkiem,
Tak.
Tak, tak.
tym, w którym siedzimy,
Zostaliśmy objęci patronatem. Tak.
wyższej szkoły.
Tak.
Tak, 2011 rok.
2011.
2011 rok.
A dzień pamiętacie może?
Mhm.
26.
26 czerwiec.
Czerwiec czy maj?
Czy maj?
Czerwca.
Nie, to był maj, bo był Dzień Mamy.
Maj, bo to był Dzień Matki.
Tak, tak, tak.
Tak, i było
W Dzień Matki, a więc w
Tak.
Dzień Mamy, 20,
maju to
Proszę
tak.
było, tak.
Państwa, żeby zrobić to zdjęcie, ja mam malusieńkie, patronat naukowy,
O, o, o.
Tak, to jest piękne.
ale tak, to jest tak.
Proszę, jest. Na pamiątkę.
Mhm, tak, a chyba tak. No.
Jest 26 maja.
Tak.
Tak.
Tak. Proszę Państwa, żeby zrobić to zdjęcie, żeby objąć nas wszystkich, pan Henryk
Mhm.
Oj,
Połuchowski zresztą za robienie zdjęć i za troskę taką fotoreporterską został nagrodzony legitymacją uniwersytecką numer
Mhm.
numer 1.
1.
Tak.
Żeby zrobić to zdjęcie, objąć nas wszystkich, wyszedł na środek ulicy Dworcowej, wstrzymując ruch na dłuższy czas. <laughs>
Tak, pamiętam.
Mhm. Mhm.
Tak, i od tego momentu, ja bym powiedziała, władze, ratusz i starostwo jak gdyby docenili,
Tak,
Tak, tak.
że tu się naprawdę dzieje.
tak, docenili ten potencjał
Tak, tak, tak.
Tak, tak, tak.
seniorów, który w nich drzemał, który się uwidocznił.
Tak. I zaczęli się też włączać sami nasi również radcy, również pracownicy urzędów i
Uwidocznił się.
Tak.
powiatowego, i miejskiego, włączać jako wolontariusze.
No właśnie.
Pamiętacie, jak pan Sapieha do nas dołączył?
Tak, gminnego, tak, tak, tak.
Krysiu, pamiętasz?
Po pierwszym wykładzie, żeby nam przybliżyć działalność samorządu gminy,
Tak. Mhm.
Tak.
Tak.
został już na stałe, jest do dzisiaj.
Tak pięknie, tak pięknie to mówił o samorządzie.
<laughs> Tak, że
Tak, tak.
I tak.
Jeszcze sekundeczkę, bo tu jest zdjęcie,
został z nami.
Mhm.
moment podpisywania tego.
Tak.
Tak, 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 dobrze.
Tak, tak, tak. Mhm, mhm.
Ja już skończyłam.
Może Wandziu, ty teraz powiesz bliżej o
No, ja może sama powiem, jak ja zaczęłam, tak.
swoich wykładach. Tak.
Ja od początku w zasadzie jestem, namówiła mnie pani Eugenia Drawc, która otrzymała propozycję wykładów, ale sama jakoś tak nie bardzo chciała się tego podjąć i zwróciła się do mnie, że jeśli ja się zgodzę i będziemy na zmianę mieć wykłady z literatury, no wtedy jeszcze z kultury języka, bo zaczęliśmy od kultury języka.
Tak, tak. Języka, tak.
Jeśli się podejmę, to ona również i rzeczywiście tak było. Co prawda pani Eugenia Drawc wytrzymała tylko przez pierwszy semestr, potem sytuacja rodzinna zmusiła ją do tego, żeby zrezygnować. Natomiast ja utknęłam na te 15 lat i do dzisiaj Jestem z wami.
No,
I też, no tak jak pani Bogna mówiła, początek tych wykładów był bardzo trudny. Ja osobiście właśnie miałam, jak pamiętam, pierwsze wykłady w szkole podstawowej numer 9 na osiedlu Tysiąclecia i tam właśnie moje kończyły się wieczorem, zimą to było straszne.
Tak.
Także i ta frekwencja nie była zbyt dobra, bo warunki nie były. Miałam również te wykłady i w bibliotece miejskiej, w czytelni również, tak, tak.
O tak, tak, tak.
Miałam też wykłady, bo też mieliśmy budynek spółdzielni na osiedlu Chopina, też tam były. Potem miałam oczywiście tutaj, tak, tu w budynku organizacji pozarządowych, więc to było takie rzeczywiście, jak pani Bogna mówiła, przerzucanie
Centrum Organizacji Pozarządowych, tak, na korytarzu.
Bieganie, tak, tak.
nas <laughs> takie z miejsca na miejsce. I ten, no, ale oczywiście coraz więcej przybywało słuchaczy. Włączyliśmy się również w inne działania, w działania kulturalne, w organizację spotkań literackich z różnymi twórcami. Kontynuowałam cykl takich spotkań Pasje
Zapraszam.
Tak.
literackie mieszkańców Wejherowa i okolic, tak.
Mieszkańcy.
Pani Bogna zawsze była <laughs> moją słuchaczką od początku.
Tak, tak. Ale ja najbardziej pamiętam tego pana emerytowanego. No masz, to się wyrwałam.
Nauczyciela
No.
Taki pan, który był dyrektorem szkoły chyba.
szkoły numer 5, pan Klein, pan
Tak, o, jego
Tak, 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 pan
Adam Klein.
pamiętam bardzo dobrze, tak.
Klein był, tak, pseudonim Dąbrowa Literacki, tak, tak.
No, tak.
Pan Jabłoński z Gdyni, prawda, przyszły.
Tak, ja myślę, że tak, o tym jeszcze będziemy mówić, o tych różnych naszych działaniach, tak.
To będzie osobny w ogóle
Tak.
W każdym razie no, te wykłady były coraz liczniejsze z różnych przedmiotów.
spotkanie osobne.
Przybywało wolontariuszy i tak powoli, powoli nasz uniwersytet rozwijał się. Jeśli chodzi właśnie o te pasje literackie, to tutaj nasza pani koordynator Krystyna Laskowska
Ówczesny.
mówiła o tym, jakie znaczenie mają te uniwersytety trzeciego wieku. I rzeczywiście to się potwierdziło, że nasz uniwersytet zaczął być coraz ważniejszy w tym środowisku.
Tak. Tak.
A Mieliśmy też słuchaczkę, a zarazem poetkę, niestety już nieżyjącą, panią Marię Grzesińską.
Tak, panią.
Ja może pokażę jej zdjęcie, z którą też mieliśmy spotkanie, ale ona była właśnie od początku moją bardzo wierną słuchaczką.
Piękny wiersz.
I może przeczytam taki jej piękny wiersz, który nam napisała i który jest w kronice, w pierwszej kronice, tak, naszego uniwersytetu.
Tak.
Wiersz, który bardzo wiele właśnie o tym mówi, jak ważny był dla środowiska Uniwersytet Trzeciego Wieku. Moje serce będzie radością płonąć. Niecodziennie piję lampkę wina, dzisiaj okazja jest ku temu wielka. Zapisałam się na Uniwersytet Trzeciego Wieku. Znajdę przyjaciół ponad miarę wszelką. Pilnie będę poszerzać horyzonty swe, z oddaniem naukę będę chłonąć. Znacznie podniesie się ego me. Moje serce będzie radością płonąć. Stagnacja życia umysłowego już nie będzie mi zagrażać. Uczyć się też będę języka obcego. Swoje marzenia w czyn będę wdrażać. Maria Magdalena Grzesińska.
Tak, pamiętam ją bardzo dobrze.
Tak, taka właśnie bardzo rudowłosa, bardzo miła pani, która no, była z nami właśnie od początku, aż potem zaczęła ciężko chorować i już zdrowie i zdrowie jej, i zdrowie jej syna nie pozwoliło. Ale no, nazbierało się przez te 15 lat rzeczywiście wspomnień i ludzi, którzy byli z nami, którzy już odeszli. Ale zawsze bardzo, bardzo miło ten czas, ten początek wspominamy, mimo że było tak trudno, ale wytrwaliśmy.
Wytrwaliśmy.
I coraz bardziej tak.
Ja bym chciała jeszcze, Wandziu, przepraszam, wspomnieć, pamiętacie, żeśmy wymyślili symboliczny medal Zawsze Wdzięczni
Proszę, tak, tak. Tak.
A tak.
dla osób spoza uniwersytetu, którzy wywarli i
Tak. Mhm. Mhm.
Ale chwileczkę.
wpłynęli na nasze życie najwięcej.
No.
Zanim zaczniemy o medalu, Krysiu, to wspomnijmy taki jeden moment przełomowy. Kiedy pani koordynator Teresa Góralska stwierdziła, że nie będzie już prowadzić uniwersytetu, też miała kłopoty rodzinne ze swoim małżonkiem i nastąpił moment wybierania następnego koordynatora.
Tak, tak, tak. Mhm.
I co to wtedy było?
Krysia, ty i koniec.
Tak, oczywiście.
Tak, to było takie,
Tak.
Pamiętacie?
tak, nie było
No, no, no.
Pamiętacie?
wyjścia, koniec pod ścianą
Aha.
Pod ścianą i nie było.
i już.
I ile lat, Krysiu, ty jesteś już?
Mhm. No.
Jestem 5, 8, bo byłam koordynatorem i od 2 lat, czyli 8 lat przy
W każdym razie, proszę Państwa, dziesięciolecie się zbliża i żadna pandemia temu nie...
Piętnastolecie.
dziesięcioleciu mojego
Aha,
Dziesięciolecie
rządzenia.
a tak,
pani
<laughs>
tak.
Laskowskiej i żadna epidemia temu nie przeszkodzi.
Oczywiście, oczywiście.
Tak, i teraz przestało się szukanie.
Wolontariuszy przestało, bo tak to chodziliśmy, prosiliśmy,
Opowiedz.
Mhm. Tak, tak.
namawialiśmy, bo to było jednak ktoś, kto się podejmował się
Tak.
Mhm.
rzetelnie i trudno było znaleźć takie osoby, które by całą swoją pasję poświęcali nam.
Mhm. Oczywiście.
No ale w tej chwili właśnie jest sytuacja odmienna.
Mhm. Mhm. No.
<laughs> Przychodzi tyle zgłoszeń, że musimy wybierać.
Tak.
Nieraz jest nam przykro, byśmy chcieli, ale
No, chociaż z literatury ja nie bardzo mogę kogoś znaleźć.
no to akurat.
Ja już próbowałam, bo jednak, no fakt, że przez te 15 lat realizowałam różne, różne tematy, różne cykle tematyczne.
<laughs>
To były, oczywiście zaczęło się od tej kultury językowej, od poprawności językowej, ale potem były z literatury różne, różne cykle tematyczne, ale już po tych, tak, tak, po tych
To już chyba w osobnym temacie tu przekażemy
A jeszcze powiedz, Krysiu, na
15 latach
ten medal.
zakończenie, ile nas teraz jest?
dobrze byłoby, żeby się ktoś zgłosił. No.
No, może zacznę od tego, żeby nie wszyscy wiedzą, zwłaszcza nowi nasi słuchacze, że w projekcie IMKI trwaliśmy do 2018 roku.
Mhm.
Tak.
2000.
Był twór taki troszkę dziwny. Mieszkańcy Wejherowa na terenie działali w instytucji gdyńskiej.
Mhm.
I to tak jakoś nam nie podobało się nam, chociaż współpraca z IMKą układała się bardzo
Nie podobało się. Mhm.
Dobrze.
dobrze.
Tak.
Do dzisiaj utrzymujemy kontakty i trwa, także to nie było żadną przyczyną odejścia, jakaś zła współpraca.
I do dzisiaj trwa, tak. Tak.
Ale chcieliśmy się stać prawdziwym wejherowskim, nie tylko z nazwy, ale wejherowskim uniwersytetem.
Tak.
I właśnie w 2018 roku przy wielkiej współpracy, przy wielkiej pomocy Urzędu Miasta
2000. Mhm.
Odeszliśmy od IMKI, staliśmy się stowarzyszeniem. Nastąpiło to w
2018, tak.
2018,
<laughs> Kultura języka <laughs> się odzywa.
tak, musi być zachowana. W
2000.
2019 roku w lutym otrzymaliśmy osobowość prawną i staliśmy się Stowarzyszeniem Wejherowskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku, którego zostałam prezesem i no jeszcze z rok, mam nadzieję, porządzić do następnych wyborów.
Mhm. Zgadza się, tak. Mhm. Tak.
Może ja się cofnę jeszcze tylko troszeczkę do tego medalu Zawsze Wdzięczni, bo już zostało wydane masę tych upominków.
Mhm.
Pierwsze sowy, bo to jest emblemat sowy, były haftowane.
Mhm.
Potem zaczynały nabierać kształtu figurek, potem jakichś maleńkich rzeźb. No w tej chwili właśnie szykuję, bo się nam wielka uroczystość 15-lecia. Czekamy, aż te obostrzenia wszystkie znikną.
Mhm.
No i mamy sowę sów, jak żeśmy ją nazwali.
Tak, tak.
Super.
Tak.
Super sowa i otrzyma ją, nie zdradzę, nie zdradzę, bo to musi być wielka
Nie, nie można, nie,
Nie, absolutnie
tajemnica.
a nie, nie.
nie, nie, nie.
W każdym razie mądra sowa stała się naszym symbolem, tak.
Tak, tak, to bo pani Bogna by mnie rozstrzelała symbolem. I to sowa sów i otrzyma ją właśnie osoba, którą też uważamy jaką właśnie tą sowę wszystkich sów.
Tak, oczywiście.
I jak przejdzie na emeryturę, to może przyjść bez egzaminu wstępnego.
Wstępnego do naszego uniwersytetu.
Tak, jako student, tak.
Oczywiście.
Tu koleżanka się pytała, ilu nas jest. Ja powiem dane z tego, z 20 roku, pomimo tej pandemii nieszczęsnej, 230 słuchaczy, 40 wykładowców wolontariuszy i 38 przedmiotów wykładowych.
Tak. Tak. Tak.
Mamy masę, mieliśmy, no bo tu jesteśmy cały czas zawieszeni, mieliśmy masę spotkań poza programowych, poza planu zajęć, także zawsze, zawsze każde wielkie wydarzenie w mieście nie odbywa się bez nas.
Mhm.
Jesteśmy wszędzie zapraszani, jesteśmy bardzo dumni z tego, że jesteśmy częścią tego miasta.
Tak. No a teraz tak. A teraz czekamy, żeby się skończyła epidemia.
No tak, żeby się skończyło, bo chcemy wszyscy, bo tęsknimy.
Ale to jest właśnie cenne, tak, że mimo tego zamknięcia, w jakim tyle osób się zapisało, prawda?
Zapisała się tak, bo myśmy się bali, że w ogóle to się nam rozsypie.
Tak.
Nie. Do dzisiaj i cały czas telefony, kiedy już będą na ten semestr, na wiosenny semestr.
Mhm.
No tak, mam cichą nadzieję, że chyba w marcu ruszymy, chociażby zajęciami z turystyki, zajęciami sportowymi, bo na dworzu będzie już cieplej, będzie wolno.
Mhm.
I niech się ta pandemia skończy, bo bohaterowie moich wykładów umierają.
Także skończy, bo
Ewa Demarczyk, Marek Grechuta, więc ja więcej nie chcę.
tak, tak.
I więc proszę, żeby się epidemia
Ale ich muzyka nie umiera, także
No,
Muzyka ich
tak,
muzyka nie.
nie ich muzyka nie umiera, ale oni odchodzą i to szkoda, szkoda.
oczywiście, więc tak, tak. Mhm.
I proszę Państwa, będzie kilka takich spotkań jak dzisiaj.
Koniec.
Będziemy mówili jeszcze o uniwersytecie szerzej, bo w tej chwili to tylko tak ogólnikowo o powstaniu.
O różnych dziedzinach działalności, tak, tak.
Także turystyka będzie miała swój temat. Tu Wandzia spotkania o współpracy z kulturalnym.
Mhm. O spotkaniach, tak, o życiu kulturalnym uniwersytetu, tak.
Tak, także
Mhm.
O językach nie wspomnieliśmy.
Zapraszamy serdecznie oczywiście.
zapraszamy właśnie w imieniu biblioteki, bo to jest
Tak, to o wszystko to jest jeszcze
Tak.
program biblioteki,
tak.
I bardzo dziękujemy bibliotece, że nam, tak, oczywiście.
że nam umożliwiła te spotkania.
Dziękujemy.